Siemaneczko moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale. Dzisiaj chciałem z Wami pokrótce porozmawiać na temat, jak długo trzeba trenować i jak długo trzeba latać, żeby latać fajnie, efekciarsko, oraz jak długo trzeba trenować, żeby być w stanie brać pieniądze za nasze latanie, czyli pójść na rynek i powiedzieć, słuchajcie, to są moje usługi latania dronem F P V, mogę dla Was coś nakręcić i to będzie kosztowało tyle i tyle. I tym dzisiaj tematem się zajmiemy, trochę podyskutujemy, a mam nadzieję, że po tym filmie dyskusja przeniesie się do komentarzy. Ok, jedziemy, zapraszam. Ok, na początek dla osób trochę mniej wtajemniczonych, które trafiły na to wideo, bo może dopiero się interesują tematyką F P V i nie do końca wszystko jest jeszcze dla nich jasne. Drony F P V budowane najczęściej samemu. Charakterystyka tych dronów jest taka, że kontrolujemy je w pełni manualnie, każdą osią, wszystko za pomocą drążków korygujemy, kontrolujemy, gdzie w powietrzu znajduje się ten dron. Te drony nie mają, tak jak drony D J I, że zawisną nam w powietrzu, będą utrzymywać wysokość. Tu wszystko jest kontrolowane manualnie, co przekłada się na to, że nauka latania takim dronem jest o wiele dłuższa i trzeba dużo więcej czasu i energii włożyć. Dlatego to hobby nie jest takie łatwe. No jak wchodzimy sobie w temat F P V, to oczywiście pierwsze co to obczajamy te epickie wideo, yy, które są w internecie, na Instagramie, na YouTubie, gdzie ludzie po prostu robią przekozackie rzeczy albo po prostu mega manewry w ciasnych przestrzeniach i wszystko szybko strasznie się dzieje i jest to dla nas urywające głowę, albo piękne przeloty w krajobrazach, góry, lasy, yy, pomiędzy drzewami, to też urywa tyłek. Więc yy, pierwsze co to się zastanawiamy, ile ja muszę ćwiczyć, żeby być w stanie robić takie filmy. I tutaj krótki jakby disclaimer tego wszystkiego, jakby ja również sam się cały czas uczę. Nie uważam siebie za jakiegoś turbo eksperta i yy, świetnego pilota. Staram się z tego wszystkiego czerpać mega zabawę, mega frajdę, mega jara mnie budowanie tych dronów, mega jara mnie konfigurowanie tych dronów i latanie nimi. I również nagrywanie filmów i montowanie filmów na YouTube, bo to sprawia mi najwięcej przyjemności, więc jakby staram się to wszystko razem łączyć w jedną całość i podawać tutaj Wam. No i żebyśmy się wszyscy fajnie bawili i może przy okazji się też czegoś nauczymy. Ale dostaję na Instagramie pełno pytań właśnie: Kuba, kurczę, jak długo trzeba się uczyć, żeby latać tak w miarę sprawnie, żeby być w stanie komfortowo się czuć w nowych przestrzeniach. Myślę, że to jest bardzo również ważne, kiedy mamy, nie wiem, podwórko, plac zabaw, na którym latamy ciągle, no to wiemy wszystko, co gdzie jest i czujemy się tam o wiele bardziej komfortowo. Jedziemy w nowe miejsce i nagle ogarnia nas stres, bo zupełnie nie znamy tej przestrzeni. Więc ile trzeba ćwiczyć, żeby w nowych przestrzeniach się dobrze odnajdywać? Po pierwsze, żeby zacząć przygodę z takimi dronami, pierwsze co, to musimy zacząć od aparatury, czyli od kontrolera i symulatora. Od tego zaczynamy. I moim zdaniem kilkanaście, kilkadziesiąt godzin na symulatorze, kilkanaście, kilkadziesiąt godzin na symulatorze wylatanych, To jest dobry czas, żeby zacząć pierwsze podrygi w realnym świecie. Tak uważam, ponieważ jeżeli ktoś myśli, że weźmie drona, ustawi go w tryb akro, czyli w tryb pełni, w pełni manualny i zacznie latać i robić wywijasy, jest w błędzie. W pierwszych piętnastu sekundach rozwalicie sprzęt w strzępy. I przerabiałem to. Wiem, co mówię. Więc pierwsze co to yy, kupujemy sobie apkę, yy, instalujemy symulator, na który też będziemy musieli wydać kilka, kilkanaście dolarów i zaczynamy trenować. To jest dobra apka na początek. Przetestowałem sobie ją ostatnio i jest naprawdę spoko. Radiomaster T X dwanaście. Jak będziecie chcieli, to mogę zrobić oddzielną recenzję na temat tego sprzętu, ale generalnie spoko. Dobry pieniądz, dobra jakość. No i jak już opanujemy symulator, to wtedy jest ten czas, żeby wybrać się na pole z dala od ludzi, zabudowań i tam poćwiczyć nasze pierwsze podniebne podboje. I od razu tutaj wielka, wielka uwaga. Nie zniechęcajcie się, jeżeli coś sprawia wam więcej trudności niż wydaje się wam, że powinno. To nie o to w tym wszystkim chodzi. Generalnie uważam, że każdy jest się w stanie nauczyć latać takimi dronami. Specyfika tego jest taka, że po prostu jednym zajmuje to dłużej, innym mniej czasu. Jest to na przykład też ważne, jaką macie taką orientację w przestrzeni. Czy jeździcie samochodem, rowerem, na deskorolce, robicie różne rzeczy, czy jakby kumacie, co się wokół was dzieje, jesteście w stanie zamkniętymi oczami pewne rzeczy ogarnąć, czy na przykład jesteście dobrzy w grach komputerowych, w których też jest taka perspektywa, że trzeba się ogarniać w przestrzeni, w jakichś symulatorach. Takie rzeczy wszystkie pomagają, ale pomagają w tym, że po prostu będzie wam łatwiej i szybciej się nauczycie, a jeżeli ktoś nie ma tego doświadczenia, nie ma tej takiej przestrzennej organizacji czasu i przestrzeni wokół siebie, nie zniechęcajcie się, po prostu będziecie musieli poświęcić trochę więcej czasu na to wszystko i również uda wam się fajnie ogarniać latanie takim dronem. Następnie już taki temat latania w praktyce, to myślę, że pierwsze pół roku, czyli pierwsze sześć miesięcy, wszystko zależy, ile dziennie będziecie wkładać w to czasu, czy tygodniowo czasu. Bo wiadomo, jak ktoś będzie latał cztery godziny dziennie, no to po kilku miesiącach będzie naprawdę fajnie już latał. Jeżeli ktoś będzie latał kilka, kilkanaście godzin maks w tygodniu, to myślę, że potrwa mu to właśnie około pół roku. Pierwsze pół roku jest takie kluczowe, kiedy wydaje mi się, że bardzo szybko z każdej sesji będziecie czuć, jak progresujecie, jak polepszają się wasze umiejętności, jak jest, dostrzegacie więcej rzeczy w przestrzeni, jak jesteście bardziej precyzyjnie wykonywać ruchy, te ruchy będą bardziej opanowane, bardziej przewidywalne, będziecie czuć, że jesteście w stanie wlecić dronem tam, gdzie wyobrażacie sobie, że chcielibyście, żeby on wleciał. I to jest takie fajne uczucie, które w pierwszych sześciu miesiącach tak bardzo fajnie czuć, że polepszacie się i że jesteście coraz bardziej sprawni w tym wszystkim. Następnie kolejne pół roku to jest takie szlifowanie warsztatu i umiejętności i myślę, że okres jednego roku, czyli jednego sezonu, bo wiadomo, że zimą latamy mniej, W międzyczasie gdzieś tam możemy wplatać symulator. Okres pierwszego roku F P V jest dla mnie, uważam, że kluczowy i jesteśmy w stanie naprawdę po sześciu miesiącach latać sprawnie i opanowanie, a po roku intensywnego latania jesteśmy naprawdę w stanie ogarniać już jakieś triki, ogarniać szybsze latanie i następnie później już nie ma limitu. Później jakby im więcej wkładacie czasu w te zabawki, tym będzie to się bardziej przekładało na jakość waszych filmów, na bardziej odważne ruchy, na bardziej precyzyjne ruchy, na to, że będziecie w stanie wyjść z trudnych sytuacji bez rozwalania tego czegoś. No i oczywiście musicie się przygotować, że bez rozwalania tak w ogóle się nie obejdzie. Psucie tych dronów jest wliczone w to hobby. No i musicie też mieć świadomość, że jeżeli chcecie trenować jakieś specyficzne ruchy, bardziej w kierunku trików, freestyle'owych ruchów, no to musicie się liczyć z tym, że czasami wam to nie wyjdzie i po prostu się rozwalicie. I oczywiście możecie próbować najpierw te ruchy sobie w symulatorze ogarniać i później na żywo, na prawdziwym dronie, no ale i tak pewnie zaliczycie kilka kraks. No i im więcej blizn, tym lepsze umiejętności, tak jak we wszystkim w życiu. I dlatego też uważam, że te drony są również ciekawe i atrakcyjne do zarabiania na nich, z tego względu, że nie da się tych umiejętności zrobić w jeden weekend. Nie przejdziecie w weekend kursu Mavic Pro, jak latać i zarabiać, i następnego weekendu będziecie jechać na płatne zlecenie. Musicie włożyć czas, energię i pieniądze w to, żeby rzeczywiście być w stanie opanować te maszynki i robić nimi różne dziwne rzeczy w powietrzu i żeby później to było na tyle atrakcyjne wizualnie dla kogoś, żeby zamówił u Was na przykład materiał. Dlatego myślę, że minimum, żeby rzeczywiście zarabiać na tym, to jest intensywne pół roku. Nie mówię tutaj o przypadkach, że ktoś chce po prostu robić chałturę. Tak, kupi sobie Cinewhoopa, polata nim dwa tygodnie i będzie sprzedawał jakieś takie proste ujęcia. No nie, za dwieście trzysta złotych. To nie tędy droga. Myślę, że ostre pół roku nauki i szlifowania warsztatu i jesteśmy w stanie naprawdę już coś ciekawego zaproponować naszym klientom i wziąć za to po pierwsze uczciwe pieniądze. No i to by było tyle, jeżeli chodzi o takie podsumowanie jakby nauki latania dronem. Kilka tipów, które myślę, że warto sobie wziąć do serca. To pierwsze to symulator. Uważam, że nawet niezbędne jest zaczynanie od symulatora. Następnie, jeżeli bardzo mocno myślimy o szlifowaniu naszych umiejętności, to zacząłbym od pięciocalówki i latał tylko i wyłącznie na tym dronie i piłowałbym umiejętności tylko na jednej maszynie, jednego typu maszynie. Dlatego, że jak zaczniemy zmieniać maszyny, pięć cali, trzy cale, Cinewhoop to za chwilę się rozjedziemy. Każdym dronem lata się troszeczkę inaczej i troszeczkę inne umiejętności każdy z dronów wymaga, więc jakby zacząłbym od jednego drona i przyłożyłbym się na maksa do jednego drona i następnie, kiedy będziecie czuć się już w jednym dronie dosyć komfortowo, możecie zacząć przeskakiwać na przykład na kolejne maszynki i tych maszynek się uczyć, jak one latają, jaką mają charakterystykę lotu, do czego się nadają, a do czego nie. Kolejną rzeczą to wyrobiłbym sobie taki nawyk godzina dziennie z tego typu dronami. Czy to na symulatorze, czy to na świeżym powietrzu, ale żeby codziennie stymulować jakby swój mózg do tego, żeby on kumał, co ma robić w przestrzeni w momencie, kiedy latamy tymi dronami. Konsekwentny trening każdego dnia, nawet mała ilość, nawet niech to będzie pół godziny, jest Was w stanie zaprowadzić bardzo daleko i bardzo szybko. Kolejny tip to ćwiczcie taką orientację w przestrzeni. Jak jesteście na nowym miejscu, po pierwsze przejdźcie się sami, rozejrzyjcie się, pooglądajcie się, co gdzie jest, poszukajcie ciekawych miejscówek, ciekawych przeszkód, przed, pod którymi, przez które moglibyście przelatywać. Postarajcie się poczuć tą przestrzeń wokół siebie, ponieważ w momencie, kiedy już później założycie gogle i będziecie latać, to będziecie tak naprawdę biegać po tej przestrzeni. Więc najpierw warto sobie zrobić taki rekonesans i ćwiczyć tą taką orientację w przestrzeni. To naprawdę bardzo dużo daje. Nie latajcie również ciągle w jednym miejscu, bo to jedno miejsce opanujecie bardzo szybko i będziecie tam się czuć bezpiecznie, ale pojedziecie w zupełnie inne miejsce i nagle totalny paraliż, bezradność i nie będziecie w stanie sobie poradzić. Dlatego zmieniajcie miejsca, jedźcie w różne, jak jeżeli boicie się latać w takiej przestrzeni bardziej zurbanizowanej, nie ma problemu. Lećcie z jednego pola na drugie pole, na plac zabaw, na boisko, do lasu, na jakąś opuszczoną fabrykę. Testujcie różne miejsca po to, żeby być obytym z przestrzenią, bo każda przestrzeń jest inna i może Was zaskoczyć czymś podczas lotu, a to jest cenne doświadczenie. No i na sam koniec, jeżeli będziecie się już czuć na tyle komfortowo w takim po prostu zwykłym lataniu i będziecie chcieli popróbować jakieś bardziej skomplikowane ruchy, to po pierwsze najpierw zaczynajcie je wysoko, wzbijcie się trochę do góry, żebyście mieli czas zareagować, gdyby dron nagle zaczął spadać, znalazł się do góry nogami albo cokolwiek. Będziecie mieli czas zareagować i jeżeli będziecie już uczyć się jakichś trików, rozkładajcie triki na czynniki pierwsze, czyli na podstawowe ruchy. Do przodu, do tyłu, pełny obrót, pół obrotu, pełny obrót w każdą ze stron. Rozkładajcie sobie na czynniki pierwsze, będzie Wam łatwiej przyswoić te triki i łatwiej je zrealizować. No dobra, to by było tyle. Mam nadzieję, że y, pomoże to y, początkującym y, i osobom, które zastanawiają się, kurczę, jak długo czasu będę musiał włożyć, żeby zacząć coś tymi dronami rzeczywiście ciekawego robić w powietrzu. Jeżeli macie jakieś pytania, zapraszam do komentarzy. Postaram się na wszystko odpowiedzieć. I tymczasem żegnam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!